O niku Obserwator. Wprawdzie już na jedną część pytania odpowiedzieliśmy, bo ona brzmi, jakie są plany dalszego rozwoju ProfiAuto. Natomiast druga część pytania brzmi, czy szykujecie jakąś odpowiedź na motointegrator Intercarsu?
Ja myślę, że to motointegrator był swego rodzaju odpowiedzią na stworzenie ProfiAuto. Natomiast, proszę Państwa, nie myślmy takimi kategoriami, że coś jest odpowiedzią na coś. To nie tędy droga. Jedna firma ma swój sposób działania, swoją grupę klientów, druga firma ma swoją grupę klientów. Klient wybiera, które działanie rynkowe jest mu bardziej po drodze, jest mu bardziej na rękę.
Czyli tak jak Pan powiedział wcześniej, konkurencja jest zdrowa i potrzebna.
Konkurencja jest. Ja się tylko mogę cieszyć z tego, że firmy nie ograniczają się tylko i wyłącznie do dostarczania części, wymiany faktura za pieniądze, części za pieniądze, że rynek jest dynamiczny, że coś się dzieje. I myślę, że jest to dla dobra wszystkich uczestników rynku, bo szerszy wybór ma sklep czy hurtownia, szerszy wybór ma warsztat i klient detaliczny też widzi, że coś się dzieje.
Mam pytanie. Oferują Państwo w sieci ProfiAuto części renomowanych dostawców. W związku z tym, jak wygląda to cenowo?
Konkurencja, wolny rynek. Nigdy, nigdy nie mówimy, że jesteśmy najtańsi, tak? Też nie tędy droga do prowadzenia interesu. Klient zawsze będzie mógł znaleźć tańszy produkt, tańszego dostawcę. Tylko pytanie, jak długo ta cena będzie utrzymana, jak długo wystarczy mu środków na prowadzenie firmy. Nie sprowadzałbym tego wszystkiego do ceny.
Do ceny, rozumiem. Czy nie może być takie zagrożenie, ponieważ na stronie ProfiAuto reklamują się dostawcy? Czy nie obawiacie się, że rynek zareaguje w ten sposób, że będzie promowany ten dostawca, który więcej da pieniędzy na tą reklamę, który będzie się więcej pokazywał?
Znowu ktoś w pytaniu sprowadził tego do pieniędzy.
<laughs> Znowu wracamy do ceny.
Proszę Państwa, ja bym tego nie nazwał łożeniem pieniędzy na reklamy. To też nie o to chodzi. Cieszy nas to, że renomowani producenci części przystąpili do projektu ProfiAuto jako sponsorzy strategiczni. To świadczy o tym, że projekt im się podoba, że widzą szansę powodzenia tego na rynku. Natomiast dla nas jest to niewątpliwe wzmocnienie. Wzmocnienie marki ProfiAuto. Klienci widzą, że stoją za nami uznani producenci. Klienci widzą, że za ProfiAuto stoi potężna organizacja zrzeszająca niezależnych dystrybutorów części w Europie, jaką jest Temot International.
I to wychodzi wszystkim na dobre. Natomiast na pewno wynikiem tego będzie to, że większa ilość tych części będzie się sprzedawała, no bo jest to działanie automatyczne, tak? Jeśli wszędzie ze znakiem ProfiAuto będzie logo jednej, drugiej czy trzeciej firmy, no to klienci ostateczni będą kierowali swój wzrok w kierunku tych produktów. Ale jeśli mówimy o uznanych markach, o dobrych produktach, za które możemy być pewni, to ja nie widzę w tym nic złego. Lepiej chyba, żeby samochody jeździły z zamontowanymi dobrymi jakościowo produktami niż jakimiś tam szemranego pochodzenia.
Dobrze, mówiliśmy już troszeczkę o organizowanych przez Państwa różnych imprezach, o charytatywnych przede wszystkim, co jest bardzo chwalebnym celem. Oglądałam Państwa stronę, bardzo dużo jest o tym napisane. Jak wygląda zainteresowanie właśnie takimi typu imprezami? Rozumiem, że dla dzieci oczywiście to jest bardzo fajna frajda. Natomiast jak to widzą warsztaty, hurtownie?
Jak to widzą warsztaty, jak to widzą hurtownie, jak to widzą klienci detaliczni? Proszę Państwa, wszystkie nasze imprezy są organizowane w weekend. Staramy się tak zrobić, żeby pogoda była za każdym razem ładna.
Zamówiona?
Troszkę to kosztuje, ale czego się nie robi dla klientów.
<laughs> Wszystko się da załatwić.
Natomiast wszystkie te imprezy mają format pikniku, zabawy, rozrywki. Nawet nasze mistrzostwa mechaników, które już od kilku lat organizujemy, gdzie oczywiście jest rywalizacja mechaników, bo są cenne nagrody, są testy do rozwiązania, więc mechanik musi się wykazać sporą wiedzą. Nawet podczas tych imprez jest bardzo duży element zabawy. Z jednej strony ma to zintegrować naszego klienta, partnera ProfiAuto z mechanikami, no bo tą imprezę robią wspólnie, wspólnie się mogą na tej imprezie pokazać. Natomiast z drugiej strony oczywiście musi to być impreza tak przygotowana, żeby było sporo widzów, bo nie chodzi o to, żeby się bawić we własnym gronie, tylko chodzi o to, żeby ktoś zobaczył nasze firmy, żeby ktoś zobaczył, że potrafimy nie tylko siedzieć z głową pod maską czy pod samochodem, ale potrafimy się również wspólnie bawić.
Czy te imprezy organizowane są tylko i wyłącznie jakby przez ProfiAuto, czy uczestnicy jakoś partycypują w takich imprezach, chodzi mi finansowo?
Robimy to wspólnie.
Wspólnie.
Robimy to wspólnie i za każdym razem podział kosztów jest kwestią umowną, bo za każdym razem ta impreza jest inna.
Rozumiem. Proszę Państwa, czas spotkania dobiega końca. Dziękuję serdecznie za rozmowę Panu Witoldowi, Państwu za udział i zadawanie pytań.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję i wierzę, że rozmowa pomogła poznać zalety tego wspaniałego projektu, jakim jest ProfiAuto. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.